Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Runeterra na moim kanale. Moi drodzy, moi mili. Słuchajcie, no z grubej rury dzisiaj zaczynamy, bo słuchajcie, no nietypowe, naprawdę nietypowe połączenie, pierwszy raz takie widzę. Czyli no oczywiście próbowano uruchomić z Kennenem, znacie deck z Anką i jeszcze naprawdę możecie mi wierzyć, że były inne propozycje. Ale Jhin Norra Bandle City? What? Nie mam pojęcia, co tu się wydarzyło. Nie mam pojęcia, jak nawet grać się tym deckiem. Ja go po prostu znalazłem na stronie oczywiście runeterra.ar. Nie, nie płacą mi za reklamę oczywiście. Także, moi drodzy, nie musicie tutaj odpalać polskiego cebulactwa w komentarzach. <laughs> Moi drodzy, słuchajcie, ten deck jest wyjątkowy, wydaje mi się ciekawy. No to go przetestujemy. Krótka piła. Jedziemy z prezentacją talii. Jak widzicie, no mamy kilka takich tradycyjnych zagrań. Aha, działonowy Rex tutaj jest. Pod grabież, ale jak uruchomić grabież? Pewnie z Opena. Jest też kondensacja, żeby uruchomić działo nowego Rexa. Czyli to było to samo, co już kiedyś dla was wrzucałem, tylko inne piki. Mina na koniec. Rączonoga. Wycofanie trzech. Rączonoga. Dobra, rzut ciastem tradycyjnie tak, żeby kontrolować sytuację na stole. Bardzo dobre zaklęcie, polecam je teraz. Konchiolog, wiadomo, robicie zaklęcie, spowalniacie tempo przeciwnika. Kondensacja. No rozumiem, że tutaj, jeżeli chodzi o nasz deck, to przede wszystkim chodzi tutaj, żeby grać pod działo nowego Rexa. No ale ten działo nowy Rex, powiem wam, różnie siadał mi kiedyś. Ale to, co mnie tu dziwi, to jest lore też. Więc po co jest tutaj Jhin? Ja nie wierzę, żeby ten Jhin szybko wystakował, chyba że w lejcie, to tak, ale na początku? Dramat. Złomotwór wiadomo, zrzuć bombę, znowu kontrola. Herbaciarka robi nam kartę portala, kartę portalu, albo po prostu portal. Bo tak to nazwijmy, a nie portala. Jezu, co się dzieje ostatnio z moją głową? Na pewno coś niedobrego. Mylące, żeby kontrolować, świadkini nawet tu jest. No i portale na całego, mini zamianka do kontroli. Jaki dziwny deck, bo ja widziałem, że on na niektóre deki doskonale się sprawdza, ale dlaczego tak dobrze? Nie wiem. W sensie powiedziałbym wam więcej o tym deku, ale trudno tu teraz powiedzieć. Ja tu widzę właśnie połączenie kondensacji, wiadomo, z działonowym. Mina też może zostać tutaj zagrana. Jestem ciekaw, jak tutaj działa stakowanie naszego ulubionego Jhina. Bo wydaje mi się, że to jest 7 staków. No ale co, czekać z Jhinem do 8 rundy? I tak w 8 rundzie musielibyście mieć token ataku, a jeszcze i tak musicie uruchomić Rexa, więc come on. Gdyby tu był Teemo, to jeszcze mógłbym... Chodzi o rzut ciastem? Nie wiem. Ciężko, ciężko. Jestem ciekaw, jak to będzie działać w praktyce, bo powiem wam, że no widziałem, że ten deck kontruje bardzo dobrze niektóre z decków. Że potrafię mieć 70% win ratio, to całkiem okej, albo nawet więcej. Także, no nie wiem, jestem zaskoczony. No co, no jedziemy, słuchajcie, z gierkami. Uuu, mam dla was pierwszą ciekawostkę. Ten deck jest dostępny na standardzie, a to jest bardzo ciekawe. Myślałem, że nie jest.
Dobra, sprawdzimy sobie dzisiaj standard. W takim razie. To nie jest wieczność, więc żebyście mieli tutaj jasne pojęcie, w co my właściwie gramy. Uświęcenia raczej nie chcecie, bo jemu to jest na rękę takie uświęcenie. Stakowanie go. Kondensację wywalam. To może się przydać na któregoś z bohaterów. No i rzut ciastem na start. No, mamy token ataku, ale nie przypominam sobie, żeby była jakaś dobra jedynka na start. Jezu, to rzut ciastem jest taki <laughs> śmieszny.
Bomby gotowe.
O, to jest agro deck. W porządku, jeżeli to jest agro deck, to my sobie damy radę. Wybaczcie tego psa w tle, mam nadzieję, że sobie jakoś poradzimy dzisiaj w tych jakże trudnych warunkach, moi drodzy. Bo przyjeżdża do nas siostra. Ale ja bardzo chcę nagrać dla was ten odcinek.
Proszę czuć się jak u siebie.
Na razie wolę tak zagrać. O, chyba to był błąd. Chyba powinienem drapieżny zostawić. Chodzi o to, że on go widział. I ja bardzo chciałem zagrać tak, żeby on nie wiedział, co mam jeszcze w ręku. To była moja koncepcja. I w następnej rundzie będzie można piątkę zagrać. O, widzę, że full ile fabryka dała. Pauza, bo nie chcę mu robić więcej uświęcenia oczywiście. Można spokojnie pauzować uświęcenie. No tego nie ma za bardzo jak grać. Chociaż tutaj byłby portal w razie co dodatkowy. Okej, nie przeszkadza mi to. Mamy 3 punkty, więc będzie można wokół piątki zagrać. Nie zadziała, nie zadziała, ale to uruchamia grabież. Ale to jest też niezłe, bo on ma tylko 4 karty.
Osobliwości.
No to nie jest złe. Dobra, ile mamy portali? 0 na razie. Mogę chyba dwójkę. Uuu, herbaciarka i dopiero portal.
Zabawa się nie kończy, tak jak i plany.
Wow. O co tu chodzi, widzowie? No to wygląda niesamowicie dziwnie. Przeciwnik chyba zragequitował, by nie. Herbaciarka to naprawdę dziwna karta, to be honest. Jak oni sobie polewają herbatę w ogóle? Aha, on się nad pauzą zastanawiał. Ja w ogóle tutaj gram pauzę, dlatego że czekam na jego Dariusa.
Ja się tym zajmę.
I teraz rozpoczynamy po kolei. Nie mogę za bardzo tej karty się pozbyć. Aha, czy muszę mini zamiankę zagrać, co pauza w takim razie.
Nikt nie stanie mi na drodze.
No najsik. Pierwszy Darius kaput. Kanonady nie ma, Nory nie ma, trochę szkoda. Nie pozbądźmy się tego pana.
Twój los przypieczętowany.
To, co jest dla mnie zaskoczeniem, że on w ogóle kart nie wykorzystuje, nie? To jest dla mnie zaskoczenie, ale spokojnie, zaraz wyczyszczę wszystkie jego karty.
Okej, czyli trzeba zagrać w ten sposób. Trzeba zagrać tak i zagrać tak i zobaczyć, co się tam stanie po drugiej stronie. Pamiętajcie, że to nie dobiera, nie? A zabiłem tu 3, bo mamy tylko jedną kartę do bloku.
Mój topór jest gotowy.
Okej. Zostawiłem sobie 3 punkty. No i Dariusa dalej mam jak kontrować. Eliksir Gniewu. Dobra karta spalona. Bardzo dobra karta, szczerze mówiąc. Szkoda, że on miał dwóch bohaterów, a ja nie. O, ale jest Lord Braum. Okej, well played, mate, well played.
Kapitanie, wyrąbać ścieżkę.
Mamy pierwszą kartę. Szkoda, że tu się nie uda szybciej zagrać. Ile mamy value?
Noxus zwycięży.
1, 2. Okej, damy radę. To trzeba zablokować kartą 2-5. I zaraz no pozbywamy się wszystkich jego kart. No i powiem, że jakoś to banga. Już rozumiem, po co jest ta karta. Chodziło o to, o to ogłuszenie tutaj. Przegramy w ten sposób. Zrobimy sobie miejsce na stole w ten sposób. Zagrywamy Lorda.
Noksjanie nie są potworami, za jakich nas mają.
Fajnie, że drugi Darius. Kaput. I mamy tutaj szybkie zagranie. Nie, nie, nie pozwolimy mu na to. Nie pozwolimy mu na to, bo nie chcę, żeby dobierał więcej kart. Oh yeah. Oh yeah, moi drodzy, piękna przewaga. Za chwilę mina może się pojawić. Ale jak tutaj zagrać to teraz? Jak teraz to zagrać? Dobra, po kolei. W końcu się pozbyliśmy tych kart. Mamy tutaj minę, więc wszystko gra. Mamy Lorda, mamy Stuna, tylko nie mam obrażeń, ale spokojnie, zaraz zagramy pod Konchiologa. Zdziesiątkowanie. To można zagrać. To będzie fajne, żeby uruchomić coś. To nie jest dla mnie żadnym problemem, bo będziemy Lordem blokować ewentualnie. Ale co tu wszystko zainwestować w jedną kartę? Dosyć dziwne. Mamy tu jak zagrać. No chciałbym się pozbyć tej karty, bo nie chcę poświęcać tutaj Lorda. Ale jakbym miał go stracić, to zrobię sobie drugiego i wyjdzie mi to jeszcze bardziej na rękę. Oczywiście statystyki będą gorsze. Ale muszę się spodziewać, że mam kartę, która zabije, więc na razie zagrałem sobie po kolei. Bardzo dziwny jest ten deck, by the way. Ale ile mamy stacków na Jhinie? 9. No mówiłem, że w okolicach tam late game'u będzie faktycznie, no. No ale nie dobraliśmy rekina, bo z rekinem byłoby combo. Czemu takie zagranie?
Jeden portal. Muszę tu pauzować, bo może mieć zabicie całego stołu, I guess. Okej, wiemy już, że nie ma. Czyli trzeba tak zagrać. O. O. O! A to ciekawe. A to bardzo ciekawe. Dobra, zmarnował większość punktów. Więc możemy zagrać mnóstwo wycofań, by the way. Ale po co mi tyle wycofań, zapytacie? Nie wiem. Okej, no to gry nie wygram tak, jakbym chciał. Czy moja karta no robi coś, robi coś, faktycznie robi. Można tutaj zagrać po kondensację i konchiologa, znaleźć zaklęcie. Spalić sobie kartę 1-2. Tu byłaby przewaga kart na stole, ale nie jakaś specjalnie silna. Teraz musimy zagrać w ten sposób. Dwie, dwie. Okej! To było perfekcyjne, my friends. To są zabicia dwóch kart aż. A on pauzuje. Noksiański zapał? Dalej mogę zagrać zabicie całego stołu? Dalej to skontrujemy.
Niecierpliwość wisi w powietrzu.
Jhin ma awans, tylko że gramy bez żadnego bohatera. Mamy tutaj mniejszą liczbę oczywiście, pamiętamy. Teraz już muszę.
Musimy pracować razem.
Plus atak. Close. No ale blok.
Proszę o uwagę!
Okej, to dziwne. Okej, no nie wydaje mi się, żeby mój przeciwnik był w stanie to wygrać.
Moja nagroda.
No nie wierzę w to. Jak on zamierza to wygrać? Nie wiem. Można dorzucić sobie dwójkę, przewaga. Portale są jakieś? No niby są, ale wrócą do ręki jednostki. Ciekawe jest to, że tu cały czas przypływ dostaję. Jak zagram... Balista może mu wygrać grę. Balista faktycznie może mu wygrać grę, bo nie mam tutaj za dużo bloku. Ile masz uświęcenia? Masz 7. Okej, będziesz bardzo blisko. To ma najwięcej punktów zdrowia. Zobaczymy, czy dogra jeszcze jedno. Chyba przestraszył się zaklęcia. A ja, ej, ale on był blisko wygrania z tą balistą nawet. O, ja jeszcze nie miałem żadnych zaklęć. Był bardzo ładnie przygotowany. No ale niestety, jest jak jest. Jedziemy z kolejną grą.
Jhin, trawie lustro. Jedziemy z tematem. Ręka oczywiście tragiczna. To za dużo nam nie zrobi też, żebym wycofał jedną noksjański zapał, ewentualnie szóstkę. Ale nie, bo jest Faron, więc raczej wątpię. No token paskudny, bo Norra by sobie zrobiła portal. Nie mamy tutaj rzutu ciastem oczywiście, więc gra się zaczyna dla nas raczej powiedziałbym kiepsko. Ale rzut ciastem mogę znaleźć tutaj, wtedy skontruję dwie jego karty. No to jest chyba najlepsza możliwa opcja. Chyba tak. 2-1 tutaj, no to jest potencjalnie najlepsze bloki. Bardzo dużo value. Okej. Nie ma rzutu ciastem, ale jest coś innego, równie dobrego. Trochę value oczywiście oberwę, no ale to jest coś, na co nie mam wpływu, nie? To jest coś, na co ja nie mam wpływu. Najlepiej byłoby chyba teraz Norę zagrać i spróbować modlić się o jakiś dobry portal. W następnej rundzie jest 5 punktów, więc jeżeli Norra faktycznie uderza, a my zdążymy zaatakować, wszystko zależy od tego, ile ma jedynek i dwójek.
Wydaje się, że zapodziałam gdzieś sama u siebie.
Okej, to na szczęście nam nie przeszkadza, nie zdąży nawet rzucić bombę zagrać od razu, żeby go zabić. Pauza, myślę, że byłaby za pauzę, więc zagrałem pod portale, żeby blokować. No i zobaczymy, co teraz.
Pamiętajcie, jakie mamy cele.
Jeszcze Jhin znaleziony, no tempo zawrotne. Tempo niestety dla nas jest straszne.
Imperium będzie z ciebie dumne.
No nic, zaryzykujmy raczej portale. Fajne portale, dużo portali. To jest dobra wiadomość.
Znam swoje rozkazy.
Nic nie zrobimy. Jezusieńku. Norę poświęcimy moment drugą, bo trzeba spowolnić jego tempo grania. Tempo jego było kosmiczne. No ale co, nic z tym nie zrobię. Mogę zabijać wszystkie jego karty, to jest bardzo dobra wiadomość.
Świadkini. Stun to oczywiście nam nic tu nie daje. 2-3 chyba najlepszy blok.
Chwila drzemki zawsze ukoi
Ale powoli grań. Bardzo tego nie lubię, jak ludzie tak powoli grają. Ale no nic nie zrobię.
Stawić opór.
Okej, wygląda to dobrze. No jakaś kradzież życia z portali jakby wypadła, nie pogniewałbym się, bo to jest bardzo niebezpieczna sytuacja dla nas. Trzeba zabić tę kartę, póki mam szansę, żeby nie było kolejnego staka. Bo tutaj to jest już niebezpieczna sytuacja. To już jest taki moment, w którym mogę przegrać grę nawet. Niestety. Nie ma rzutu ciastem, nie ma żadnej kontroli. Będzie jeden portal.
Cierpienie jest sercem każdego dramatu.
Jest Jhin. Potrzebuję kart do bloku.
Średnio stabilnie z łaski swojej.
No i zobaczymy, czy będzie awans, nie? Oby nie, oby nie. Nie mamy też mini zamianki. Ile mam portali? 0. Muszę grać pod kartę do bloku.
Tak mogą prowadzić do okna.
Tutaj jest rewelacyjny stun teraz w Jhina. I on nam zrobi dużo.
Dam im pokaz, który zapamiętają.
I on nie będzie mógł zaatakować. Dobra, well played, well played, mate. Well played, prawie mi ograłeś tutaj. Ale ten stun jest teraz na wagę złota. Bo on tu mógł mieć awans nawet. No i tu jest awans tak naprawdę. Nawet tylko musiałbym mieć naprawdę pechową rękę, żeby nie było tu awansu.
Jestem przerażona, ale gotowa.
No, wiedziałem. Wiedziałem.
Przyjmij to z otwartymi ramionami. Publiczność czeka.
Zdecydowanie wolę statystyki 3-3. Wszystkie nasze karty niestety biją tutaj 2, a my mamy jeden punkt. Jest duża szansa, że wypadnie portal, więc najwięcej value. Nie chcę nic odrzucać, zobaczymy.
Czekają zdumiewające osobliwości.
Obronić? Zobaczymy, co dalej ma Imperialny.
Inżynier wojny melduje się na rozkaz.
Mówiłem, mówiłem, pamiętacie? Mówiłem.
Kolejny akt będzie wysublimowany.
Stun na wagę złota, ale wciąż trzeba znaleźć... A czy trzeba coś znaleźć?
Zajmijcie miejsca.
Dużo value. I mamy prawie wygraną grę w kieszeni. Mamy 3 karty do bloku.
Wiem, co muszę zrobić.
On ma 2-2.
Oczyścić drogę! Uderzyć w fundamenty!
Mogłem spalić tutaj kartę, no. Miał dużo farta z tym na pewno. Tak, 2-2. 2-1.
Klucz to wytrwałość.
1-3. No wygląda to tak średnio, bym powiedział. Trzeba się pozbyć tego pana. Ile mamy portali? 2 na 5. W sensie 2, tutaj jeszcze 4, 2 na 4. Dobrze byłoby, żeby wypadł. Musimy zagrać natychmiastowo, tak? I spróbować. No chociaż trzeba spróbować, moi drodzy.
No jak przyjdzie drugi Jhin, no to MVP dla niego. Nie ma drugiego Jhina. Nie mogę spalić karty. Mogę poszukać czegoś, co mnie uratuje. Jeden portal. No kradzież życia na portal. 7 punktów. Let's go.
O, to napięcie jest okropne. Chowaj ten
Kondensacja na nasze nieszczęście. Tu był prawie awans, by the way. Zobaczcie. 3, 2, 3, 1.
Dość drogę.
Mamy kondensację na stuna, jeżeli miałby zagrać Jhina.
Portale, portale, wszędzie portale.
Więc jeszcze możemy go ograć, jeżeli to jest Jhin. Okej, to jest karta. Co to jest za karta? To musi być jakiś piruet raczej. 3 portale, by the way. No jakaś kradzież życia, coś w ten deseń i naprawdę byłoby smerfastycznie.
Portale, portale w górę i w dół i wszędzie wokół.
Ale nie mogę uruchomić, słuchajcie, tego Rexa. No nie mogę.
Co złego może się stać?
Okej, zabicie Nory. Przywołanie pozostałych kart.
Zanurz się.
To był stun. Okej. Możemy zagrać sobie. Dlaczego się świecisz? Dlaczego się świecisz? To była grabież z lokacji? To była lokacja? Nie wiem, trudno Dlaczego to się świeci? Dobra, zagrajmy 0. Nie wiem, dlaczego to się świeci. A już kiedyś mnie tak gra sterowała, bo nie wiem, czy to było 8, czy...
Zaskoczenia nas nie wezmą.
Ile ty uderzyłeś? Ile było wtedy? 8. Było faktycznie. Dobra. Let's go w takim razie. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem, bo będzie bardzo, ale to bardzo źle. To mi może przegrać grę nawet. Let's go. Oh my goodness. Raczej wygrywamy grę w następnej rundzie, bo co, on dorzuci jedną jedynkę, będą karty do bloku. A tu mam jeszcze jeden value. Tank, to jest bardzo dobra karta. Ludzie jej nie doceniają, ale naprawdę dużo robi wbrew pozorom. No i co teraz? Okej, to było dziwne. Co ciebie uratowało? Nie wiem, brachu. Nawet dwa razy Noksjański... Co by cię uratowało? Krawędź ostrza, I guess. Za jeden, ale nie wiem, czy jest na standardzie. Słuchajcie, wygrana kolejna gra, bardzo ładny winek. Dzisiaj skończę wcześniej, dlatego że muszę kilka rzeczy zrobić, bardzo chcę jeszcze je zrobić. Także mam nadzieję, że odcinek wam przypadł do gustu. Nie było ani jednego Jhina, ale była Norra, był awans, były nawet karty, była 3-5 pod smoki, token ataku, także jestem zadowolony. Także trzymajcie się, widzowie, i do następnego. Jo.